Cześć, zapraszam Was na premierowy odcinek programu Redakcja, w którym jak zawsze informacji ze świata kultury i rozrywki nie zabraknie. A w dzisiejszym odcinku powiemy o wielkim sukcesie Sary James w amerykańskim Mam Talent, o nowym polskim filmie, długo oczekiwanym filmie Broad Peak na Netflixie, a także zajrzymy na konferencję, jesienną konferencję Warner Bros. Discovery i TVN. A program rozpoczynamy od spotkania muzycznego z Michałem Wrzosem, który powraca z nowym singlem Za późno. Na początku seria szybkich pytań i krótkie odpowiedzi. Dobra?
Dobra.
Stół okrągły czy kwadratowy?
Okrągły.
Film w kinie czy w domu na kanapie?
W domu na kanapie.
Bywasz gdzieś zazwyczaj za wcześnie czy za późno?
Staram się być na czas, ale zdarza się spóźnić.
Okej. Michał Wrzos jest z nami. Witam cię serdecznie. Po raz kolejny zresztą w tym programie.
Cześć, cześć.
No i wyjaśnijmy, co tutaj się zadziało. Czy ty jesteś w stanie rozszyfrować w ogóle te zagadki, które ci tutaj zapodałem, że tak powiem?
To tak, myślę, że jestem w stanie wymyśleć, o co chodziło.
<laughs>
I chyba chodzi o moje dotychczasowe single, które już tutaj na antenie żeśmy oglądali wspólnie.
Tak jest, właśnie, bo był to stół, przypominamy Państwu, był to film, a teraz jest właśnie piosenka Za późno.
Późno, dokładnie. Za późno to taki utwór mroczny dosyć, elektroniczny, ale przestrzenny i opowiadam w nim o takiej historii, która myślę mogła się przydarzyć nie tylko mi, ale wyjście na miasto wieczorem w poszukiwaniu wrażeń może się różnie skończyć i można takie wrażenie spotkać, które potem jakby nie daje o sobie zapomnieć i chodzi tutaj o jakąś osobę.
Mhm. I miasto też gra ważną rolę w klipie, który obrazuje tę piosenkę.
W teledysku do utworu Za późno przemierzam Warszawę na hulajnodze elektrycznej i to wyszło tak przypadkowo, bo myślałem o tym, żeby zrobić coś przestrzennego i żebym się ruszał i żeby kamera była w ruchu, bo bardzo to jest fajne, taki obrazek jest pasujący do muzyki, która jest energetyczna, też z takim konkretnym bitem. Niestety nie potrafię jeździć na rolkach, ani na wrotkach, więc pomyślałem, że może taka hulajnoga elektryczna będzie najlepszym rozwiązaniem dla kogoś takiego jak ja. Jeździliśmy tak przez 3 dni, po godzinie 3 w nocy, <laughs> aż do 5 nad ranem.
Wow. Czy jakieś w związku z tym przygody mieliście podczas kręcenia tego klipu?
Ja miałem taką przygodę, że no wiem faktycznie już z autopsji teraz, że polskie drogi No nie są może najświeższej jakości, mimo że są szerokie, to posiadają takie dziury i hulajnoga, jak ma takie małe kółeczko, łatwo może w taką dziurę wpaść i się można wywrócić.
Okej.
Całe szczęście udało mi się w ostatniej chwili <laughs> zeskoczyć z hulajnogi, ale ryzykowałem życie, żeby to się udało.
Muzycznie to też jest troszeczkę jeszcze co innego niż to, co do tej pory mieliśmy okazję usłyszeć, prawda?
Tak.
Mam tu na myśli ten stół i film, o którym było na samym początku.
Tak. Zdecydowanie różni się aranżacja do utworu Za późno od tych poprzednich singli, które wymieniłeś. Tym, że trochę odszedłem od warstwy takiej rockowej, bo beat jest zrobiony syntetycznie, bardziej tak w stronę amerykańskiego popu mainstreamowego oraz jest bardzo dużo warstw takich syntów, które jakby tworzą taką fajną masę, a w poprzednich utworach główną partię jakby wiodącą grały gitary zawsze elektryczne i teraz myślę jest tak trochę przestrzenniej i ciekawiej. Też bardzo lubię elektronikę, dlatego taki singiel.
Ostatnim razem, jak się spotkaliśmy, mówiliśmy o twojej płycie, o płycie Iluzje, która miała wystartować 1 września i pewnie dzisiaj byśmy rozmawiali o tej płycie, ale ta premiera została troszeczkę odłożona w czasie.
Tak. Tak, razem z wydawnictwem podjęliśmy taką decyzję podyktowaną właściwie małymi takimi, można powiedzieć, sukcesami w serwisach streamingowych. Teraz muzykę głównie słucha się przez internet i te serwisy steruje taki, jakby można powiedzieć, algorytm, sposób dobierania premier, który bardzo pomaga debiutantom takim jak ja, żeby tego nie przerwać, bo ta zabawa polega na tym, że wypuszcza się utwór za utworem. Uznałem, że stracę trochę szans na to, żeby rozpromować pozostałe utwory, których jest jeszcze 7. I myślę, że lepiej jest jeszcze troszeczkę tych singli powydawać i poszerzyć sobie grono słuchaczy, a płytę na początku roku przedstawić już, jak będzie nas taka gromadka.
Trzy piosenki za nami, ale przed nami pewnie następne.
Tak.
Czy też możemy się spodziewać zaskoczeń, jeśli chodzi o warstwę muzyczną, tekstową?
Tak. Tak.
Coś jeszcze możesz tutaj nam zaspoilerować?
Tak, mogę uchylić rąbka tajemnicy. Dwa najbliższe single będą nosiły tytuł Oddech i Odmienności. W utworze Oddech będę miał gościa specjalnego.
O!
Będzie to bardzo utalentowana songwriterka Agata Radziszewska. I mamy taką piękną balladę z mocnym finałem odnośnie czasów pandemii. A drugi utwór, który nazywa się Odmienności, opowiada o tym, że jestem troszeczkę taki zdenerwowany tym, że odmienności działają trochę jak płachta na byka u niektórych ludzi i że powodują agresję, a nie powinny. I wydaje mi się, że taki brak zrozumienia do odmienności w tych czasach jest bardzo złą rzeczą i chciałbym z tym walczyć. I utwór Odmienności to jest taka ballada, gdzie po prostu wyrażam swój protest.
Za późno, by od nowa grać. Za późno.